Nie jest trudno być bogatym, czyli o zaletach systematycznego inwestowania oszczędności. Krok pierwszy. Kwota i okres pomnażania.
Załóżmy, że masz kwotę 100 zł, którą chcesz zainwestować na 20 lat.
I znalazłeś instytucję, która oferuje Ci średnioroczny zwrot kapitału wynoszący 10% ponad inflację. Krok drugi. Odsetki po pierwszym roku.
Tu widzisz w tabeli, jak oszacować wysokość odsetek, korzystając z arkusza kalkulacyjnego.
Krok trzeci. Kapitał na początku drugiego roku.
Jak widzisz, w kolejnym roku dodajesz zarobione odsetki do kapitału. Tak następuje kapitalizacja odsetek.
Krok czwarty. Ile masz pieniędzy na początku trzeciego roku? Czy 120 zł? Nie. Masz 121 zł. To bardzo ważna różnica.
10 zł, jakie zarobiłeś w poprzednim roku, zamieniły się w kapitał i dostałeś odsetki od odsetek. To jest ta właśnie dodatkowa zarobiona złotówka.
Potem będziesz otrzymywał odsetki od odsetek od odsetek i tak dalej. Zobaczymy, co będzie po 20 latach. Krok piąty. Kapitał po 20 latach.
W ciągu 20 lat twoje 100 zł pomnożyło się ponad sześciokrotnie.
Pomyśl, ile miałbyś pieniędzy, gdybyś odkładał 100 zł przez ten okres co miesiąc? Krok szósty. Jeśli systematycznie oszczędzasz, by pomnażać, to
Kwota 100 zł zainwestowanych co miesiąc da ci po 20 latach ponad 75 tysięcy złotych.
100 zł co miesiąc.
Czy to takie trudne? Dziękujemy!
Dziękujemy.